Hej, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o produktach do pielęgnacji maluszka. Chciałabym Wam tutaj pokazać produkty, które przydały nam się od urodzenia, a które służą nam, że tak powiem, aż do teraz. Te podstawowe rzeczy podejrzewam, że każdy z Was wie, co jest dla takiego malutkiego dziecka potrzebne, natomiast ja już z doświadczenia teraz wiem, że o kilku rzeczach zapomniałam albo nawet nie miałam pojęcia, że mogą mi się przydać. I teraz z perspektywy czasu też zdaję sobie sprawę, że gdybym taki film wcześniej, będąc w ciąży, zobaczyła, na pewno byłoby mi łatwiej skompletować akurat tą część wyprawki. Dlatego ja tutaj mam taką małą ściągę, będę sobie na nią zerkać, bo podzieliłam sobie to, słuchajcie, na takie ma-, mniejsze kategorie. Mam te rzeczy tutaj ze sobą i będziemy po kolei sobie to omawiać. Ja Wam będę pokazywała akurat produkty, których ja używam. To nie oznacza, że akurat konkretna rzecz z konkretnej firmy moim zdaniem jest najlepsza. Ja je wybrałam, bo uważam, że dla mojego dziecka będą najlepsze, natomiast Wy możecie wybrać, z jakiej firmy chcecie. Ja tutaj bym nie chciała, żebyśmy zaczęli wdawać się w jakieś dyskusje, że ta firma ma lepsze, lepsze kosmetyki dla dzieci albo ta firma. Po prostu pokażę Wam, jak to u mnie wyglądało i co nam się przede wszystkim przydało najbardziej. Także zaczniemy, słuchajcie, może tak troszeczkę od końca, ale od wieczoru i od wieczornej pielęgnacji, czyli jak wracamy, wiadomo, ze szpitala, tego pierwszego dnia czy następnego, następuje pierwsza kąpiel maluszka. I tutaj zaczynamy od tego, no wiadomo, potrzebujemy wanienkę i te różne inne takie gadżety, ale jeśli chodzi stricte o kosmetyki, no to pierwszym produktem, który chciałabym Wam pokazać, jest żel do kąpieli. Wiem, że możemy wybrać różne mydełka, różne płyny do kąpieli. My akurat zdecydowaliśmy się na taki dwa w jednym, żel do kąpieli i szampon z pompeczką. I to jest bardzo, słuchajcie, fajna sprawa, bo możecie naprawdę konkretną ilość produktu yy, użyć. My na kąpiel maluszka do wanienki na sam początek dawaliśmy trzy takie pompeczki i tą wodę tak rozmieszywaliśmy ręką i potem myliśmy tą wodą maluszka. Natomiast teraz y, też wlewamy, że tak powiem, do wody. Natomiast ja też taką jedną pompkę biorę na rękę i myję małemu włosy. Kolejnym produktem, jak już wykąpiemy tego naszego maluszka, jest balsam do ciała. Yy, Niektórzy używają oliwek, ja oliwkę też kupiłam, choć słyszałam, że właśnie yy, balsamy są lepsze, bo nawilżają, a nie natłuszczają, tak jak oliwka. Ja, słuchajcie, się na tym kompletnie nie znam, natomiast z doświadczenia już teraz wiem, bo sprawdziłam oba produkty, lepiej sprawdzał nam się balsam i do dnia dzisiejszego używamy balsamu. Słuchajcie, to jest pierwsze opakowanie, które ja kupiłam, jak mały się urodził, on kończy niedługo osiem miesięcy i ja go dalej mam. To już jest co prawda resztka, już mam kupiony nowy. Natomiast był taki krótki czas, gdzie go nie używaliśmy, jak mały miał problemy skórne i nie było do końca wiadomo, czy to jest z tego powodu, natomiast okazało się, że nie. On nam się sprawdza super.
Yy, kolejną rzeczą, jak już nabalsamujemy tego naszego maluszka, jest, słuchajcie, pielęgnacja oczów, uszów, noska. Może zacznijmy od uszu. I tak wiem, uszu się patyczkiem do uszu nie czyści. I ja nawet, słuchajcie, nie kupowałam takich typowych patyczków dla dzieci. To jest zwykły, najnormalniejszy w świecie patyczek i tym patyczkiem nie myjemy dzieciu, dziecku bezpośrednio w uchu. My tych, to nawet położna nam tutaj poleciła, że ta, po prostu takim patyczkiem osuszać z wody tutaj tylko tą zewnętrzną część uszka i za uszkiem, bo bardzo istotne jest to, żeby właśnie po kąpieli dokładnie wszystko tutaj pod szyjką, właśnie za uszkiem, tutaj delikatnie wszystko osuszyć, bo potem mogą się robić nam różnego rodzaju odparzenia. Także patyczki tak czy siak Wam się przydadzą, ale tak jak mówię, nie bezpośrednio do czyszczenia w uszku. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o pielęgnację oczek, to y, można używać płatków kosmetycznych, różnego tego typu wacików, natomiast w naszym przypadku małemu troszkę na początku te oczka ropiały i najlepsze były takie jałowe gaziki yy, w rozmiarze pięć na pięć centymetrów. Tutaj w paczce były po trzy takie gaziki i po prostu tym przemywaliśmy oczka. I albo możecie do tego użyć, pomoczyć ten gazik po prostu w przygotowanej wodzie, albo tak jak my używaliśmy, już Wam tu pokazuję, sól fizjologiczna. Ona jest sprzedawana w takich małych ampułkach, ona kosztuje dosłownie grosze. Tu akurat mam taką typową, na której pisze baby, czyli jest ewidentnie dla dzieci, ale one, słuchajcie, mają wszystkie te same stężenie. Także tu odkręcacie bezpośrednio na gazę, przemywacie oczka i świetna sprawa. Yy, zrobiliśmy, przerobiliśmy uszy, przerobiliśmy oczy, to teraz nos. Na początku, słuchajcie, jakoś specjalnie tego noska nie czyściliśmy, tylko tak tutaj delikatnie patyczkiem właśnie też. Natomiast później, jak już, że tak powiem, coś tam w tym nosku zaczęło się pojawiać, to do pomocy nam przyszła yy, sól morska, roztwór soli mineralnej. Tutaj jest takim atomizerem, psikacie. To jest, słuchajcie, nie bójcie się, że ten atomizer jest jakiś za mocny i zrobi krzywdę waszemu dziecku, bo pani w aptece po prostu pyta, w jakim wieku jest dziecko i da wam taki po prostu odpowiedni dla wieku waszego dziecka. Z tego co wiem, to ten jest chyba od urodzenia, bo ja go już miałam, jak mały był malutki i to, to już nam się od samego początku ten sprawdzał. On jest Disney Baby. I do tego oczywiście, żeby to potem oczyścić, gruszka do nosa, też taka najmniejsza. W aptece po prostu pani zapytała, ile małe ma miesięcy i nam taką chyba to jest najmniejsza dała. Także te dwie rzeczy, jeśli chodzi o czyszczenie noska. Yy, I teraz tak, kolejną rzeczą można by było powiedzieć jest takie na pograniczu rzeczy aptecznych i właśnie też takich pielęgnacyjnych, jeśli chodzi o kąpiel. Na samym początku, kiedy maluszek ma ten kikut pępowiny i trzeba to przemywać, można używać do tego oktaniseptu, można używać fioletu. My używaliśmy aseptu. To jest powiedzmy coś takiego jak oktanisept. Nasza położna powiedziała, że jak najbardziej możemy tego używać, a gdy ona przychodziła do nas na kontrolę, nazwijmy to, to robiła mu to po prostu fioletem i po około miesiącu maluszek już ten pępuszek, ten strupek tak jakby mu odpadł i już tam było wszystko wygojone, także takie coś też Wam się przyda. To jest, słuchajcie, też do przemywania ran, czyli jak gdzieś skaleczycie przy obcinaniu paznokci małemu, to na pewno Wam się to przyda.
Że to by było, jeśli chodzi o takie stricte kąpielowe rzeczy. I na sam koniec już czysta przyjemność, czeszemy małemu włoski. I ja mam tutaj, słuchajcie, i grzebyczek, i szczoteczkę. Na samym początku najlepiej sprawdza się szczoteczka, jak małe ma jeszcze te miękkie ciemiączko. Wiadomo, żeby nie skaleczyć, nic tam nie ukrzywdzić. Taka szczoteczka jest najlepsza. Natomiast po paru miesiącach naszemu małemu już tak urosły włosy, że mu się zaczęły kołtunić i już do pomocy wtedy przyszedł grzebyczek. Ja to kupiłam w takim komplecie grzebyczek plus szczoteczka, także to na pewno też Wam się przyda. Teraz słuchajcie, przejdźmy do takiego rozdziału, nazwijmy to pieluszkowego. Przede wszystkim oczywiście będą Wam potrzebne pampersy. To jakie wybierzecie, to jest Wasza sprawa. Też już z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że to, że przeczytacie albo usłyszycie od kogoś, że jakieś pampersy są dobre, to nie oznacza to, że Wam one się sprawdzą. My przez długi czas używaliśmy pampersów Premium Care, bo sprawdzały one nam się bardzo dobrze, a jak czytałam o nich na internecie opinie, to czytałam, że przeciekają, że się różne z nimi dziwne rzeczy dzieją, nam się nic takiego nie działo. Teraz używamy tych z Baby Dreamu, albo tych, to są te Pure and Soft, albo tych standardowych. Bardzo Wam gorąco polecam. Ale tak jak mówię, to jakie wybierzecie pampersy, to jest tylko i wyłącznie Wasza sprawa. Jeśli już mamy pampersy, a mały coś narobi do pampersika, to potrzebujemy go czymś wytrzeć. I teraz tak, albo decydujecie się na takie chusteczki. Ja tutaj akurat mam chusteczki dziewięćdziesiąt dziewięć procent wody i myślę, że jakbym miała je wtedy, gdy mały się urodził, to ich bym używała. Natomiast na początku kupiłam takie, gdzie miały tam więcej tych substancji, powiedzmy to chemicznych. Mały nam się też na początku bardzo odparzał, dlatego jeśli nie chcecie używać takich y, chusteczek, bo uważacie, że nie chcecie narażać swojego dziecka na dodatkową chemię, to Wam gorąco polecam takie duże płatki kosmetyczne. Ja Wam tutaj wyciągnę i pokażę. Taki duży płatek kosmetyczny. Na przewijaku trzymacie sobie miseczkę z przygotowaną wodą, moczycie, wyciskacie i tym po prostu wycieracie pupę Waszego dziecka. Ja tak robiłam przez około dwa miesiące, potem przerzuciłam się na, yy, na te mokre już nawilżane chusteczki. Jeśli chodzi też o przewijanie, no to nawet jeśli, słuchajcie, macie przewijak, czy przebieracie dziecko na łóżku, to na pewno przydadzą Wam się też takie podkłady. Ja te podkłady używam i w łóżeczku pod, yy, go tu się rozkłada, on jest w rozmiarze, teraz Wam nie powiem, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Możecie go dać pod prześcieradełko, możecie położyć na przewijak. Ja mam yy, przewijak, nie chodzi mi teraz o ten mebel, tylko jak bezpośrednio tą nakładkę z Ikei, na to mam takie prześcieradełko. Nie ma co już ukrywać, że na początku dziecku bardzo często zdarzy się gdzieś tam nasiusiać przy przewijaniu tego pampersa, więc żeby za każdym, przy każdym przewijaniu nie musieć tego, yy, tego prześcieradełka wymieniać, to wkładam sobie taki podkład, taki podkład w każdej chwili możecie wymienić, nawet jak Wam się coś przytrafi, to nie musicie się martwić, że potem czegoś nie dopierzecie.
I to myślę jest, jeśli chodzi o tą kwestię taką pieluszkową, nazwijmy to. I ostatnim działem jest taka, nazwijmy to pielęgnacja na pograniczu już w cudzysłowie pierwszej pomocy, takiej naszej przydomowej apteczki dla maluszka. Od razu chciałabym Wam zaznaczyć, że to, co ja Wam tutaj teraz pokażę, to jest tylko coś, yy, to są tylko takie przykłady, które gdybym ja miała drugie dziecko i miałabym właśnie kompletować rzeczy, to to bym kupiła jeszcze przed urodzeniem małego. Bo mam teraz dodatkowe rzeczy w stylu jakieś witaminy, kalcium, witaminę C, różnego typu takie rzeczy na y, wzdęcia, kolki, ale to jakby każde dziecko jest inne i nigdy nie możecie przewidzieć, czy to Wam się przyda. Natomiast te rzeczy, które Wam teraz pokażę, to w naszym przypadku przydały się bardzo. I zacznę może od takiej dużej butli. Nie patrzcie, że to jest taka duża butla, po prostu wysłałam męża, żeby kupił Rivanol do apteki, bo to jest właśnie Rivanol. A pani w aptece powiedziała, że nie ma małej butelki i mój mąż zdecydował się kupić taką dużą. To jest, słuchajcie, środek, ja nie wiem jak to jest fachowo, taki odkażający nazwijmy to. Nam to też poleciła położna, bo jak zaczęliśmy małemu obcinać pazurki, to lubiały mu się robić takie, yy, teraz ja nie wiem jak się to fachowo nazywa, u mnie w domu się mówiło na to zastrzał, taka robka przy paznokciu i właśnie tym smar- nasmarować, zakleić i to bardzo szybko przechodziło. To jest taki typowy środek odkażający, można go też używać powiedzmy zamiast wody utlenionej czy właśnie tego aseptu. I myślę, że to naprawdę się przyda. Kolejną kwestią to jest, słuchajcie, lek przeciwgorączkowy i myślę, że to każdy powinien mieć w domu, bo sytuacje są różne. My mamy akurat paracetamol w czopkach i też jak chodzimy do naszego pediatry na szczepienia, to zawsze nasz pediatra mówi, że on zaleca paracetamol, a nie ibuprofen. Także my mamy ten paracetamol. Tutaj z tyłu macie podane dokładne dawkowanie, także tym nie musicie się przejmować. To myślę, że naprawdę każdemu się przyda. I słuchajcie, okazało się, że bardzo szybko przeszliśmy przez ten temat. Myślałam, że nam to zajmie więcej czasu. I teraz tak się jeszcze szybciutko zastanawiam, bo ja, wy stoicie tutaj na przewijaku i tak jeszcze tutaj patrzę dookoła, czy o czymś nie zapomniałam i wydaje mi się, że zapomniałam, bo tam z tyłu jeszcze mam jedną rzecz, o której Wam wspomnę, witamina D. Witamina D czterysta jednostek, to dziecku się podaje, to już Wam o tym powiedzą w szpitalu. Musicie to podawać w zasadzie nie wiem jak długo, bo do tej pory podajemy, małe ma osiem miesięcy, natomiast małemu się jeszcze nie zrosło ciemiączko. Na początku podawaliśmy po jednej takiej yy, dawce czterysta jednostek dziennie, teraz podajemy dwie, jakby dwie dawki co drugi dzień, a co drugi dzień jedną dawkę, żeby właśnie te ciemiączko nam się zrosło. I kolejną rzeczą to jest jeszcze krem z filtrem. Pamiętajcie o tym, zima, krem wiatrowi i zimnie, lato, krem z filtrem. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo ważne. Ja małego całe lato smarowałam kremem z filtrem, cały czas jak było słoneczko i mały się nam nie opalił. Było widać, słuchajcie, taką delikatną różnicę, tak jak mu go się rozebrała tu, gdzie miał wiecznie odkryte rączki, ale to nie była taka typowa opalenizna i pamiętajcie o tym, bo naprawdę narażenie takiego małego dziecka na promienie słoneczne yy, to nie jest raczej dobry pomysł.
Także to jest wszystko, co chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was na kolejny film w kolejną środę. Za tydzień już będzie grudzień i będzie taki pierwszy film, nazwijmy to świąteczny. Yy, także mam nadzieję, że już nie możecie się doczekać i do zobaczenia w następną środę o dziewiętnastej. Pa!